Konferencję prasową po meczu numer 7 finału Playoff Tauron Basket Ligi. 76-68 zwycięstwo gospodarzy. Ja na konferencji prasowej witam naszych gości. Witam, może w tej kolejności zacznę, prezydenta Sopotu, pana Jacka Karnowskiego. Witam serdecznie, witam trenera Karlisa Muiznieksa oraz zawodnika Trefla Sopot Filipa Delewicza. No i na początek o opinię po tym spotkaniu poproszę trenera Karlisa Muiznieksa, coach.
Okay. Hello, everybody. First of all, I would like to say congratulations for Prokom. They won this league, and they have for that they have everything for that. Yeah, the
Trener Muiznieks w pierwszej kolejności pogratulował oczywiście drużynie przeciwnej, stwierdził, że zespół Asseco Prokom dysponował w rezultacie większą rotacją zawodników, miał też większy budżet. Mimo wszystko podziękował swoim zawodnikom za walkę, za to, że udowodnili w tej serii, że są lepszymi zawodnikami. Podziękował również za stworzenie doskonałych warunków do pracy prezydentowi miasta Sopotu, panu Jackowi Karnowskiemu oraz zarządowi klubu Trefla Sopot. Trefl Sopot wygrał w tym sezonie Puchar Polski, był też bardzo blisko zdobycia złotego medalu w tym decydującym meczu numer 7. Podziękował sopockim kibicom, stwierdził, że mają najlepszych fanów w Polsce. Co do samego meczu, trener Muiznieks zauważył, że po niezbyt dobrym początku gracze z Sopotu nie stracili wiary w to, że to spotkanie można wygrać, byli cały czas skupieni, walczyli do samego końca i tak naprawdę malutkie detale decydowały o tym, że Asseco Prokom Gdynia dzisiaj wygrał to spotkanie.
coaches and then team staff, because everybody worked very hard in this year.
Tyle trener Karlis Muiznieks. Filip, poproszę teraz Ciebie o kilka zdań na temat tego, co wydarzyło się na parkiecie dzisiaj.
Przede wszystkim gratulacje do drużyny gospodarzy za wywalczenie tytułu. No co mogę powiedzieć jako zawodnik, który był blisko zdobycia tego upragnionego tytułu. Myślę, że druga kwarta zaważyła na tym, że do dzisiaj Asseco cieszy się ze zdobycia tytułu, jednakże jestem przekonany, że powinniśmy chodzić z uniesionymi głowami. Pokazaliśmy w tym sezonie, że zasługiwaliśmy na finał i myślę, że zasługiwaliśmy też na złoty medal. Tak się jednak nie stało. Dziękuję panu prezydentowi rzeczywiście za <clears throat> umożliwienie spełniania swoich sportowych ambicji i marzeń. Dziękuję Wszystkim pracownikom klubu, przede wszystkim dziękuję kibicom, którzy byli z nami przede wszystkim nie w tych tylko wspaniałych momentach, ale przede wszystkim w tych trudniejszych, kiedy wszyscy myśleli, że jest po drużynie Trefla w tych finałach, także gorąco im za to dziękujemy. Jak już powiedziałem, dzisiejsze spotkanie, druga kwarta, później goniliśmy, myślę, że byliśmy bardzo blisko, zabrakło dosłownie szczegółów, ale te szczegóły zdecydowały o tym, że nie zostaliśmy mistrzem Polski. Jednakże ten sezon uważam za bardzo dobry dla klubu. Osiągnęliśmy bardzo wiele, udowodniliśmy, że polscy zawodnicy, przede wszystkim na których opierany jest klub, są <clears throat> w stanie znakomicie funkcjonować i być motorem napędowym nawet najlepszych zespołów, które się absolutnie liczą w całej lidze, także bardzo się z tego cieszę. Myślę, że jesteśmy chyba pierwszym zespołem, który tak naprawdę był oparty na polskich graczach i cieszę się, że nie zawiedliśmy. Pozostaje niedosyt, ale taki jest sport i trzeba po prostu to przełknąć. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim i gratulacje jeszcze raz drużynie gospodarzy.
Panie prezydencie, liczymy, że pan się również z nami podzieli wrażeniami po tym sezonie, po tej finałowej rywalizacji, no i po tym meczu numer 7 niezwykle emocjonującym.
No, ja gratuluję Gdyni trzeciego tytułu Mistrza Polski, które zdobyła. Gratuluję i dziękuję bardzo trenerowi i zawodnikom za charakter, za walkę, za to, co się zdarzyło w Zgorzelcu, we Wrocławiu i tu w Gdyni. Cóż, to jest tego nowego jak gdyby klubu największy do tej pory sukces, bo i Puchar Polski, i srebrny medal. Zapraszam wszystkich kibiców jutro na Monte Cassino, na fetę o godzinie 18 sprzed kościoła Świętego Jerzego. Tradycyjnie z góry ruszamy w dół żółto-czarną procesją na dół i będziemy się cieszyć.
Dziękuję bardzo prezydentowi Sopotu, panu Jackowi Karnowskiemu. Słuchamy teraz pytań z sali. Jeśli są pytania, bardzo proszę, pytamy. Nie ma pytań. Dziękuję panom serdecznie jeszcze raz. MVP serii finałowej Geralda Blessingame'a oraz Donatasa Motiejunasa. Panie trenerze, w pierwszej kolejności serdecznie gratuluję zdobycia Mistrzostwa Polski i poproszę pana o kilka słów na temat tego, co dzisiaj wydarzyło się na parkiecie.
Pierwsza rzecz, zanim zacznę mówić o meczu, to tak oficjalnie chciałbym podziękować bardzo serdecznie panu właścicielowi Ryszardowi Krause za szansę, którą dostałem prowadzenia tej drużyny. Tak, dziękuję bardzo. Jeszcze raz. O meczu wydaje mi się, że naprawdę bardzo dobre spotkanie, szczególnie pierwsza połowa. Intensywność, fantastyczna obrona i to, co się przydarza nam już kilka razy. I druga połowa niestety dużo gorzej było już z koncentracją i troszeczkę zgubiliśmy swój rytm, przez co była całkiem niepotrzebnie bardzo nerwowa końcówka. A i to tak krótko, bo wiem, że
Będziemy rozmawiali jeszcze.
Nie, no że to panowie już czekali tak długo, także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo trenerowi Adamkowi. Donatas, we are waiting for your comment.
What kind of comment?
About the game.
No, just, it's kind of small comment.
Wygrywa się jednym punktem, czyli zostaną zwycięstwo.
Doesn't matter you win by 1 point or by 20.
W tym przypadku liczy się po prostu zwycięstwo.
Victory is a victory. We're the champions today, and we're celebrating that, and we're happy.
Mecz przebiegał tak, jak się tego spodziewali. Drużyna Trefla naskoczyła
And they jump on us, as we was expecting that.
na koszykarza Asseco Prokom i nawet w momentach, kiedy było trudno, oni zostali drużyną, trzymali się razem i to pozwoliło zwyciężyć w tym bardzo trudnym spotkaniu.
Maybe a little bit different in the court. Maybe we have some problems on the end. We came back as a team in the court after timeout and just to finish how we started.
Donatas pogratulował i podziękował kolegom z drużyny, podziękował staffowi trenerskiemu, wszystkim, którzy przez cały sezon wspierali koszykarza Asseco Prokom.
And I want to congratulate coach, my point guard right here.
Jak przyznał, to dla niego bardzo ważne trofeum, pierwsze takie ważne trofeum w jego karierze.
Everyone who was supporting us.
Tyle Donatas Motiejūnas.
Thanks for coming to every game. It means a lot for me. That's the first big trophy for me, and seriously, I want to thank you for everyone who was helping and supporting us.
Teraz poproszę o kilka słów MVP rundy finałowej Jarrella Blassingame'a. Jarrell
I just want to say thank you to coach and our team.
podziękował swoim kolegom z zespołu. Przyznał, że w zeszłym roku, występując w tej lidze, nie miał szansy, aby walczyć o Mistrzostwo Polski. W tym roku taka okazja się nadarzyła, mimo tego, że wielu ludzi wokół twierdziło, że Asseco Prokom w tym momencie i w tym sezonie nie ma szansy na obronę tytułu mistrzowskiego. Oni udowodnili, zespół udowodnił, że jak bardzo mylili się ci ludzie i z tego powodu Jarrell, jego koledzy również są bardzo, bardzo szczęśliwi, są mistrzami i to w tym momencie liczy się najbardziej.
We champions today.
Exactly, boy.
Dziękuję panom bardzo serdecznie za cały sezon i za udział w dzisiejszej konferencji. Moim gościom też dziękuję. Guys, thank you very much and congratulations once again.